Wiecie, odkąd pokonaliśmy Kalusa, coraz częściej myślę o całunie. My bierzemy go za pewnik. Zawsze tam był. Zawsze zakładaliśmy, że kolektyw Ishtar sprowadził go na statku Exodus, ale...
Ale teraz poddajesz to w wątpliwość.
Nezarek chyba coś wiedział, prawda? Gdy byliśmy wewnątrz sieci Weksów, powiedział coś o Savathun?
W mojej pamięci obecne są cienie wspomnień Savathun. Jak wtedy, gdy ona i ja byliśmy związani jej mroczną magią. Im dłużej tu przebywamy, tym wyraźniejszego nabierają kształtu. To nie kolektyw Ishtar sprowadził tutaj całun Nimbuso. Savathun wykradła go świadkowi i pozostawiła tutaj. Możliwe, że zrobiła to celowo, aby kolektyw Ishtar go znalazł.
Dlaczego? Dlaczego miałaby to zrobić? Przecież jest naszym wrogiem.
Owszem, czasem jednak jest naszym sojusznikiem. Gdy tak jej wygodnie. W tej wygodzie znajdujemy porozumienie. Jak to kiedyś ujęła moja przyjaciółka, granica między światłem a ciemnością jest bardzo cienka.
Nie podoba mi się to.
Mnie też nie.
Wspaniale. Terminal działa. Wysłałem aplikację do pozyskiwania danych twojemu duchowi. Wgraj ją i zobaczymy, co uda nam się znaleźć.
Hioma Essie, dziennik osobisty, notatka z wydarzenia. Maja przybyła wczoraj na Exodusie Indygo. Powinnam poczuć ulgę, ale w świetle obecnej sytuacji nie czuję zbyt wiele. Jesteśmy w drodze z Hyperiona na przekształconą powierzchnię Neptuna. Boję się. Tak bardzo się boję. Nawet nie wiemy, co straciliśmy. Komunikacja padła. Wszędzie panuje cisza. Możliwe, że przetrwaliśmy tylko my. Maja miała co do wszystkiego rację. Co do kultu, końca, sposobu na przetrwanie. Nie podoba mi się to.
Hioma Essie była jedną z założycielek Neomuny. Jedna z dzielnic miasta została nazwana jej imieniem. To jak słuchanie legendy.
Znałem Hiomę Essie i jej żonę Maję Sundaresh. Były badaczkami kolektywu Ishtar na Wenus w czasie Złotego Wieku.
To wszystko, co mamy? Jeden zapis?
Nie. Jest całe archiwum. To może być klucz do rozwikłania zagadki całunu.
Nie chcę przerywać, ale mamy gości. Na całym dziedzińcu pojawiają się pochwyceni oraz dręczyciel! Do ośrodka zbliża się dręczyciel!
Strażniku, zneutralizuj dręczyciela. Nie możemy utracić danych.
Strażniku, zajrzyj do nas później, żeby zobaczyć, czego się dowiedzieliśmy.
Strażnik poległ.